Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's dwa i jedziemy pozostałe ostatnie noce z siódmej nocy. Yy, Double Trouble, czyli dwa razy Bonnie i Lisiasty. O, Lisiasty będzie prosty, bo tylko na pięć inteligencji, ale Bonnie i Bonnie będą skurwielami, bo będą udawać mądrych. Myślę, że nie będzie źle, tylko teraz jaka taktyka? Bonnie przychodzi tu, to przychodzi tu, okej, czyli nawet nie sprawdzać lewego szybu. Okej, powinno się udać. Mam nadzieję. Zrobiłem sobie trochę przerwy od Five Nights at Freddy's. I nie wiem, czy nie wylazłem z wprawy. Mam nadzieję, że nie. O właśnie, o tym mówiłem. Hej, Bonnie. Co tam, cześć lisiasty. A wiedziałem, że zaraz wyjdzie, słyszałem go w szybach. Och, god fucking damn it, god fucking damn it. Się robi zabawnie. <laughs> Dobra, nieważne. No przynajmniej jesteśmy ograniczeni do jednego szybu, więc to jest ten plus, że nie trzeba sprawdzać drugiego. Jest duże ułatwienie. I tylko trzymać kukiełkę z daleka. Nie obudzić małego Jezuska. Bo zacznie płakać i wszystkich rzucać do piekła. O, wow, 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 okej. Okej, spokojnie, na luzie. Tylko nie spartolić nic po drodze. Powinno pójść okej, to moje pierwsze podejście w tym, ale... Sądzę, że będzie w porządku wszystko. Sądząc po tym, że przelazłem już tyle nocy, znam mechanikę gry na wylot. Gra jest straszna, gra jest kurewsko straszna, ma takie jumpscary jak żadna inna. Ale na tym etapie już się nie da bać. Kiedy już się wie, co, co każdy z nich robi. Największy strach był na początku, kiedy włączyłem grę. Tak może z godzinę po premierze. Tak, godzinę po premierze włączyłem grę i nie wiedziałem totalnie, co tam się robi. Nie wiedziałem nic. Ani jednej rzeczy. Był taki strach. Okej. Gra dalej potrafi zaskoczyć, ale już nie aż tak bardzo. No bo wiesz, wie się, że jak już jest jakaś określona akcja, że coś się stanie, to już nie ma przebacz. Okej.
Mimo wszystko, nawet teraz, jeżeli gram to, znam tą grę na wyrost, to dalej ją uwielbiam. Jest zajebista. Fajna zabawa, naprawdę. Mimo wszystko tak... To jest trochę jak gra w Tetrisa. Dobra, przesadziłem, ale no wie, wiecie o co chodzi, tak? Tylko gra... Ktoś powie, że... O ja... Pff. Ktoś powie, że bez celu, tak? No bo... W kółko jedno i to samo i tak dalej, ale mimo wszystko to są nowe wyzwania, bo... Pewnych rzeczy nie ma, pewne są. Wyższa inteligencja i tak dalej i trzeba się przestawiać z jednego trybu na drugi i tak... Niby nic, a jednak zawsze coś. Okej. Okay. <laughs> Czy nie było za późno? Czy nie było za późno? Nie było za późno, żyję, okej. Wszystko jest okej. Ale się posrałem z tymi ruchami moimi. Co ja robię, co ja robię, co ja robię? Okej, nieważne. Uff. Pach, przeżyłem, dobra. Jeżeli Bonnie jest w prawym szybie, to jest minimalny cień szansy, że zdążysz jeszcze zdjąć tą kamerę, jak ją założyłeś, opuścić ją i założyć maskę. Masz na to jeszcze szansę, ale bardzo niewielkie. Jeżeli tego nie zrobisz od razu, to praktycznie masz przejebane. A czasami nawet jak zrobisz to od razu, to i tak masz przesrane. To zależy od szczęścia, od tego, jak szybko zauważysz Bonniego w szybie. Prawdopodobnie w najbliższym czasie. Rozjebany, idź stąd. O, już myślałem, że po mnie. Bonnie! Bonnie! Bo mogłem nie zdążyć z kukiełką, a teraz boję się Foxy'ego. O, lisiasty sieć, okej. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Żeby tylko sobie nie przejebać, jest czwarta. Dam radę, przecież to są proste noce, dam radę. Okej. Okay. Na, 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 na. Na, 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 jest piąta, na, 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 na. Dawaj, dawaj.
Wielu tam już, mi- znaczy się wielu, no, kilka osób już mi pisało, że Five Nights at Freddy's dwa już się zbrzydło, już jest nudne, tak dalej. Może i tak, ale mimo wszystko chcę przejść już wszystko do końca, chcę mieć tą grę ukończoną w stu procentach. Tak samo jak jedynkę. No, lada chwila, koniec. Come on! Już jestem pewien zwycięstwa i właśnie wtedy zazwyczaj ziemia usuwa się spod stóp. A w innych słowach wtedy najłatwiej jest spierdolić. Yes! Yeah! Okej, no. Co mamy kończoną kolejną noc? Czy to było... Czy to nie było Nights of Miss... Misfits? Nie. Double Trouble, teraz Nights of Misfits, dobra. Czyli mamy Mangle, Złoty Freddy i... Oho, czyli patrzymy wszędzie. Okej, whatever. Zobaczymy, co nowego dostaliśmy na stolik. Nie wiem, nie widziałem nigdy wszystkich pluszaków. Wiem, że jest wiki, można tam zobaczyć, ale nie widziałem. Unikałem tego, chcę odkryć to sam. Chcę po prostu... Ale słodki Bonnie! A to jest ten, co się go można było kupić w wersji komórkowej yy, Five Nights at Freddy's jeden. Oj! Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Teraz trzeba patrzeć wszędzie, zapominam się trochę. Dla tych, co nie wiedzą, Złoty Freddy jest halucynacją. Jeżeli poświecimy na niego latarką, to już praktycznie po nas. Chyba że jest tam w holu z tyłu. Wtedy poświecimy latarką i założymy już bardzo szybko kamerę, to nic nam się nie stanie. Przy tym, który siedzi w pokoju, bo on się pojawia w, w dwóch miejscach. Przy tym, który siedzi w pokoju, należy założyć maskę od, od razu jak najszybciej. I potem można już ją praktycznie ściągnąć, robić co się chce. Okej. Praktycznie nie musimy patrzeć się na prawy szyb, bo tam jest tylko Mangle. Mangle zawsze usłyszymy jak będzie, więc nie muszę się tam patrzeć. Więc tylko lewy szyb i przód. I słuchać czy... Poszedł? Poszedł, okej. Mangle zawsze jak jest w szybie, to wydaje taki odgłos zepsutego radia, więc... Więc yy, jeżeli jest w pobliżu, nie mam się czego bać. Żebym tylko nie spartaczył ze Złotym Freddym, bo tutaj jest to chyba najcięższe. To chyba najcięższą rzeczą jest właśnie Złoty Freddy. Okej. Nie jestem pewien, ale przy Złotym Freddym, kiedy siedzi w pokoju... Fuck, serio!
Ty obsrana pizdo! Nie zapłacili za światło. Co pierwsze, lisiasty czy kukiełka? Odwieczny wyścig, come on, kto będzie pierwszy? Chwila, zobaczymy coś. A, nie zobaczymy. A, kurwa! Mimo wszystko grać w horrory to zawsze na fulla w słuchawkach, bo wtedy to robi wrażenie. Ach, mój tył głowy, moje karczecho. Okej, żyję. Okej, żyję. A, jeszcze raz. Ja się tak łatwo nie dam. Ja nie wiem, co mi jest, naprawdę. Ja jestem normalny, ja jestem zdrowy psychicznie, tak oficjalnie, tak? Hej! Okej, spartaczyłem raz, nie... A... Oj, tam był złoty Freddy w korytarzu. Ale wtedy należy od razu zakładać kamerę na twarz. Nie świecić na niego długo. Musiałem. Yy, w momencie, kiedy wybiegała mi kukiełka... O, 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 o. W momencie, kiedy wybiega, wybiegała mi kukiełka i otworzyłem kamerę, żeby coś sprawdzić, dowiedziałem się, że jest mały easter egg w tej grze. W momencie, kiedy wybiega kukiełka, poświecimy tutaj, mamy szansę zobaczyć sam endoszkielet, czyli to, co siedzi wewnątrz animatronów, ta mechaniczne ich części, tak? I to jest jakiś tajemniczy endoszkielet, którego nigdzie indziej, że tak powiem, nie widać. Nic o nim nie wiemy. On nie wygląda jak nic do tej pory. Ma uszy lisiastego teoretycznie, z tego co wiem, ale to nie jest lisiasty. Lisiasty ma uszy wyżej. On ma tak bardziej na boki. Okej. Okej, nie jest źle, nie jest źle. Widzę, że większość, znaczy większość, dużo ludzi ma wiele kontrowersji na temat tego, co w tej grze właściwie się dzieje, jaka jest ta historia i tak dalej. Yy, ktoś mnie ostatnio w komentarzach poprosił, żebym zrobił film na temat tego, na temat historii przedstawionej w Five Nights at Freddy's jedynce i dwójce, żeby zrobić, że tak powiem, film wyjaśniający historię w obydwu częściach. Yy, I prawdopodobnie to zrobię, bo to nie będzie nic ciężkiego. Tylko muszę sobie napisać dobry scenariusz, żeby to poopowiadać. A zmontowanie filmu to już będzie mały problem.
Tum, da, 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 dam. Oj, Mangle. Tutaj yy, baloniarz ma na tyle jest na tyle inteligentny, że nawet jeżeli na sekundę założę kamerę przed siebie, to on już wbija. Nie wiem, czy on wbija tak od razu, jeżeli jest się na niższych, że tak powiem, poziomach, bo mi się nie przytrafiło to chyba. Nie żebym pamiętał. Ale tutaj od razu, jeżeli on jest w szybie, a ty założysz mask, kamerę, się założysz, włączysz kamerę, to już jest po tobie. Już masz przejebane. Chyba że masz godzinę piątą i może wytrzymasz. Masz cień szansy, ale... Ja na takim farcie pojechałem w tej nocy dziesięć dwadzieścia. O, ja pierniczę. Znaczy się nie, to nie był wtedy baloniarz, to był, pff, była kukiełka, ale... Na. Jeszcze mnie karczycho boli. Grać w Five Nights at Freddy's dwa bez dźwięków to jest samobójstwo. W jedynkę w sumie też. Poszedł sobie, okej. Mam za mało latarki! Za mało latarki! Starczy mi do końca. Musi starczyć. Nie ma, nie ma szans, musi starczyć. Mam nadzieję, że tyle na liście z tego wystarczy, że mi nie wyskoczy, jeżeli tam tak mrugnę tylko. A fuck! No fuck! Serio! O, Mangle jeszcze na dodatek. Kto będzie pierwszy? Mam głośno słuchawki, nie chcę! Mam tak bardzo głośno słuchawki. O, jeszcze minigierka nam się trafiła. Uff. W to już chyba grałem. Get ready. Nie wiem, co tam pisało. Coś tam pisało na dole, nie widziałem tego przedtem. Okej.
Ja czekam na Five Nights at Freddy's trójkę, która w końcu mam nadzieję, że będzie i mam nadzieję, że wyjaśni cokolwiek z tych minigierek. No lisiasty biegnący do dzieci w pizzerii to jest takie, że lisiasty wbiega z tego Pirate Cove i je zabawia, tak? To ja interpretuję, że on wbiega i je zabawia. Ale co to? Co to jest do jasnej cholery? Wy, wytłumaczcie mi to. No i... Aha. No i oczywiście to. Tu wyskoczył lisiasty, tak? Wiedziałem. A. Tu wiedziałem, za ile wyskoczy, więc było okej, ale jak wybiega kukiełka, to nie wiem, za ile ona wybiegnie i ten dźwięk jest tak głośny, jeżeli puści się na fulla, że... Ale mimo wszystko. Czas się bardziej skupić i to przejść. Hey Mangle, what's up? Dwóch złotych Freddy naraz. To się rzadko zdarza. Ale w nocy dziesięć dwadzieścia to się zdarzało często. No. Mangle jest w szybie. Mangle nie ma w szybie. Okej. Nie dam się znowu zrobić tak samo, ty kutasie drewniany. Osrany Pinokio. Czy on wygląda bardziej na plastikowy, ale whatever. No może jest plastikowy, bo się świeci jak psu jajca. W sumie psu jajca się nie świecą, ale... No, nie wiem, nie zaglądałem. W sumie zaglądałem, bo... Nie, no, nie, nie, nieważne. Nie, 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 nie. Uciekaj, Mangle! Grzeczna Mangle. Okej. Tylko się nie dać zrobić temu dupkowi z balonami.
Już mnie dwa razy załatwił skubany. Chyba jednak nie Golden Freddy jest tutaj najcięższym wyzwaniem, tylko uniknąć tego zasranego typa. Znowu Mangle w prawym szybie. Spokojnie, okej. Okej. Rock It Party. Coś tam jeszcze było. Play. Okej. Czytałem z tego plakatu tutaj. Mangle wygląda dziwnie. Dziwna jest Mangle bardzo. Z samego wyglądu już nawet, a. Okej. Muszę bardziej oszczędzać latarkę. Będę, będę mrugał zamiast świecić cały czas. Tup, tup, poszedł sobie, okej. Jest trzecia. A! Uno momento! Dokładnie, tak. Zdupcaj. Idź sobie, nikt cię tu nie chce. To jest moja najbardziej znienawidzona postać w, w, całej, w całej serii Five Nights at Freddy's, naprawdę. Ja uwielbiam... No, może nie uwielbiam, lubię wszystkie animatrony, ale tego typa to ja nie znoszę. Już nawet kukiełkę lubię za to, że jest jakaś inna, że jest creepy, naprawdę nic o niej nie wiemy totalnie, a... A ten to tutaj jest tylko po to, żeby wkurwiać. Tak, ta, tak naprawdę. On jest w grze tylko po to, żeby wkurwić kogoś tak, tak do, do białości, no. Spierdalaj przy tym hello. Okej, znowu Mangle w prawym szybie i dodatkowo ten, no to akurat dwóch za jednym zamachem załatwimy. Oj, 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 oj. Okej, dobra. Grzeczna Mangle, szybko sobie poszła.
Okej. Jest czwarta. Teraz być skupionym i nic nie spartolić, bo to jest najprostsze, co może teraz być. Wszystko wiemy. Piąta. Bym się prawie zrobił, ale jakbym, jakby mi teraz wyskoczył, to bym na pewno nie zdążył przeżyć. Lisiasty by mnie zatłukł na śmierć. Czy miałbym dzisiaj szansę albo... Nie, no Lisiasty ma chyba dwadzieścia inteligencji w tym, albo nie, on nie ma inteligencji, bo tam jest tylko Baloniarz, Mangle i Złoty Freddy, więc miałbym szansę przetrwać, ale... Nie wiem. No i było blisko. Nie chcę kusić losu. Okej. A jest blisko, jest blisko, jest blisko. Come on! Come on! Mangle! Okej. Uff. Och, jest. To, że zrąbałem kilka razy, to była moja czysta głupota, mój bardzo prosty i głupi błąd tego, że się zagadałem, tak? Dobra. O tak! Świetnie. Więc zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć nocy. No. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach i w następnych nocach. Na razie!